Witajcie, kochani, my dzisiaj z mężem w podróży. Dzień dobry. Dzień dobry. Jedziemy do siostry Julii z Sokółki, pierwszego świadka cudu eucharystycznego w Sokółce. Jedziemy nagrać zaproszenie dla Was na ważne wydarzenie. Obserwujcie profil jutro, dowiecie się więcej szczegółów. Dzisiaj chcę się zająć takim trudnym tematem, jaki jest hejt w internecie. Ostatnio właśnie taki hejt, fałszywe oskarżenia, pomówienia dotknął mnie, ale na pewno dotyka każdego z Was. Odczuwacie to na co dzień, w życiu codziennym, natomiast najwięcej tego właśnie jest w internecie. W Księdze Mateusza 15:11 czytamy, że nie to, co wchodzi do ust człowieka, czyni go nieczystym, ale to, co wychodzi z jego ust, to go czyni nieczystym. I dzisiaj właśnie chcę się skupić na naszym języku, na tym, jak do siebie się odnosimy, dlatego że język ma moc dawania życia, błogosławieństwa, ale język ma też moc zabijania. To, co mówi Księga Przysłów 18:21, że życie i śmierć są w mocy języka. Językiem możemy dodawać otuchy, błogosławić, podnosić kogoś z upadku, otwierać jego serce na nadzieję, na miłość, ale językiem możemy też zabijać, fałszywie oskarżać, uderzać w czyjąś godność, upadlać kogoś, zabijać duchowo, ale zadawać też śmierć cielesną. Zobaczcie, co się dzieje z nastolatkami, które po prostu nie umieją udźwignąć tego ciężaru hejtu i czasami w skrajnych przypadkach dochodzi do samobójstw. Pan Bóg jest miłością. Wszystko, co nie ma w sobie miłości, od Pana Boga nie pochodzi. Dlatego jeżeli komuś zwracamy uwagę, dyskutujemy, wymieniamy się różnymi poglądami, róbmy to z miłością i z szacunkiem do drugiego człowieka. I zobaczcie, Pan Jezus nigdy nie dyskutował ze złem. Zawsze mówił: milcz, ucisz się. Dlatego również na moim profilu nie ma miejsca na hejt, na zło. Ze złem nie dyskutujemy. Tu jest przestrzeń na dobro. Wszystkie komentarze, które są wulgarne, które poniżają, które będą krzywdziły lub uderzały w któregokolwiek z Was lub we mnie, sieją nienawiść, a tym samym zabijają, będą usuwane. Chcę, abyśmy tutaj mogli ze sobą rozmawiać, dzielić się słowem, wspierać, dawać świadectwa, różnić się, ale z szacunkiem. Bo apostołka życia to ta, która niesie prawdę, światło i życie. Każdy z Was może być apostołem lub apostołką życia. Każdy z Was może w tym trudnym świecie, pełnym nienawiści, hejtu, zabijania słowem, nieść prawdę, światło i właśnie życie. Pięknego dnia.